Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja oczywiście nazywam się Pan Gremlin. E, I słuchajcie, e, jestem w tej chwili na spawnie, jak widzicie. E, I dostałem informację od Hubcia na Discordzie, na którego serdecznie zresztą was zapraszam, że jak wejdę na serwer, to żebym zaczął nagrywać, ponieważ w moim domku przygotował dla mnie jakąś niespodziankę. Także bez zbędnego gadania, ja udałem się do mnie do domku. Podobno jest w moim magazynie ta niespodzianka. E, także... Tam jest? Okej, to już chyba widzę firmę. E, chłopcia. E, także ja udaję się do domku. E, natomiast wy w międzyczasie możecie zostawić suba w, e, na kanale, łapkę. E, też będzie mi miło. No i dobra. Lecimy. Co on tutaj? On chyba tutaj... Mm, a, Mobi zbudował, tak, ta jego firma budowlana. W końcu ukończona. Super, będzie można mu zlecać jakieś projekty. Okej. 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 Eee, okej. <laughs> Dobra, okej. Ciekawy, mam... To jest też jest robota chłopcia, czy, czy też nie? A! Oddaję Dirta. Okej. Czyli Dirta oddał mi aligator. Aligator, ty małpo, ja się zemszczę. A ja ci niedawno dałem opa, wiesz co, chamie, ty, ty prostaku jeden. Ech ty. Dobra, zobaczmy. Okej. Okay. Bo podobno gdzieś tutaj jest ta niespodzianka. Ja oczywiście w międzyczasie posprzątam. Pani Slime na szczęście też ostatnio tutaj porządkowała troszeczkę, ale dobra, czekajcie, zobaczmy tak. Witaj, nasz przedstawiciel. Dzisiaj będziesz dążył do celu, aby wygrać prezencik skromny, bo niestety jestem biedniutki. Udaj się do firmy Bobby, aby y, zbliżyć się do końca swej drogi. Wiecie, ja odłożę sobie tylko wełnę y, i zobaczymy, co tutaj będzie. Generalnie miałem dzisiaj plan trochę inny na odcinek nagrywać, który tak naprawdę chciałem emitować dopiero za kilka dni, bo to grubszy projekt jest, ale okej, dobra. Dobra, idziemy do... A czekajcie, to od razu posprzątam te tabliczki.
Okej. Nie wiem, czy tam jest wyjście z tamtej strony. Więc wyjdę tędy. Ech. Okej, dobra, to jest y, rzecz, którą muszę tam komuś naprawić, to wiemy, o co chodzi. Hop, hop. Tu, tu, tu. No, tego dirta to mi chłop zostawił tu po brzegi. No ale dobra. E, idźmy do Mobi. Hop. W ogóle zobaczmy, co tu... O, czekajcie, tu jest. Zbliż się coraz bliżej, aby być jeszcze... A, zbliżasz się coraz bliżej. Aby być jeszcze bliżej, idź do ruiny pustynnej. Jeśli nie wiesz gdzie, to idź do domku Posejdona i Słowika i rozejrzyj się, skręć w prawo, gdzie zobaczysz tunel. Okej, to sobie zaraz tam zobaczę. Natomiast w trakcie remontu. Okej, czyli jeszcze tutaj będzie urząd. O! Zrobił sobie. A mi mówili, że nie da się zrobić baneru zero. No okej. Chociaż, chłopcio, jak ja mam ci coś mówić, to może inną kolorystykę, bo szczerze mówiąc pomarańczowy na pomarańczowym tak średnio wygląda. No ale dobra. Ja pierw zobaczę, czy to nie jest... Yy, nie jest yy, gdzieś tam ruina pustynna, to co jest po mm, Bisowskim. Więc ja na razie lecę do Bisowskiego, zobaczę. Jak to nie będzie w tam, no to udam się w, zgodnie ze słow, z, z podpowiedzią. Czekajcie, nawet chyba stąd widzę jakąś tabliczkę, czy mi się wydaje? Wydawało mi się, ale przejrzę tutaj. A jak nie, to będę, mówię, leciał już tam. Ja tu nigdzie nie widzę. Dobra, to lecę do domu Słowika i stamtąd pójdę zgodnie ze wskazówką. Czekajcie, oni mówili, żebym się udał do domu Słowika i ee, Skorsona i że to będzie po prawej stronie. Co tu się stało u Karola? Dobra.
Dobra. Hmm. Gdzie to będzie? Tam jest coś. Nie wiem, czy to o to chodzi. Serio? Z którejkolwiek strony to da się tu wejść? Okej, tu nic nie ma. Dobra, wiecie co? Ja się cofnę do Mobi i zobaczę jeszcze raz na tą podpowiedź. Bo chyba jestem jakimś debilem. Jakimś debilem i nie do końca wiem, o co tu może chodzić. E, dobra, to jeszcze raz. Jeśli nie wiesz gdzie, to idź do domku Posejdona i Słowika. Aha, on... Dobra. Się skręć w prawo i zobaczysz tunel. E, dobra. To będzie w tamtym kierunku. Bo <clears throat> ja zapomniałem po prostu, moi drodzy, że Słowik e, się wyprowadził i on teraz mieszka z Posejdonem, bo wcześniej ich działki jakby mm, były obok siebie, tak? W związku z tym, e, no tak po prostu myślałem, że e, to może chodzi o tamten teren. Zresztą, nie wiem, coś mi się ubzdurało, że nie chodziło o Posejdona, tylko chodziło o e, tego, o Boże. Ej, w ogóle co, co za dzban zakleja, no nie, no, to już jest dewastacja, ja to później, albo czekajcie, od razu sprawdzę, bo to nie jest misklik, to trzeba być po prostu debilem. Posejdon, no, akurat. Nie wiem, co człowiek ma na ten, żeby w takim miejscu akurat misklika zrobić. To nie jest misklik, to jest celowa dewastacja, także Posejdon e, oczekuję, że e, zaraz po publikacji tego odcinka m, naprawisz tą, tą wadę. No ale dobra. Z tego co wiem, mieszkali pod domem. E, pod mostem. Tyk, tyk. Zajrzyj się w prawo było chyba.
Będzie tabliczka jakaś. Ej, serio? Nie wiem. Nie, to też nie o to chodzi. Ej, no co jest? Hmm. Stanę na moście i popatrzę. Chyba że o to chodzi. Nie, tu jest tylko łowiarka. Hmm. O, sprzęt przeciwpożarowy. Drodzy mieszkańcy, pamiętajcie, że Norks może wam teraz wlepić mandat, jeżeli nie macie gaśnicy przed domem. Hmm. Nie mam kompletnie pomysłu. Tam coś jest. No to jest przecież tego. To jest to, o czym pierwotnie pomyślałem, tylko co? Jestem takim debilem, że nie zauważyłem tabliczek, czy, czy o co chodzi? Tak, bo to jest po tym. Nie? Nie ma. To jest po Wisowskim. To jest tak ogromny teren, że ominąć tu tabliczki to nie jest problem. <gasps> O Jezus Maria. Ej, serio? Gdzie on to dał? No bo to wygląda jak ruina. A mówię, no szkoda, bo akurat ten projekt bardzo mi się podobał i szkoda, że, że nie jest skończony. No tylko tyle, że nie widzę tu żadnej tabliczki.
Dobra, wiecie co? Mam jeszcze jeden pomysł, bo jest na podpowiedzi powiedziane o tunelu. A wiem, gdzie tunel wychodzi od Posejdona, w związku z tym może to będzie łatwiejsze. Może będzie trzeba być... Może łatwiej będzie mi pójść po prostu z drugiej strony. A wiem, że Posejdon, tak, bo on tam ma sklep. Gdzie on ten sklep miał? Tu chyba, tak? Tak, sklep Posejdona. Okej, tu jest teoretycznie zakaz wstępu. Okej. I lecę tędy. Lecę tędy, zobaczę, gdzie mnie doprowadzi. A jak mnie doprowadzi, to e, może będę, e, będzie mi wtedy łatwiej wiedzieć, o co, o co chodzi i może będą dalsze wskazówki. Zobaczymy. E, dobra, tu jest ten koniec tunelu, ale chyba nie o to chodzi. O, Posejdon. E, cześć Posejdon. Siemka.
Cześć, cześć. Siema, siema.
Słuchaj, e, właśnie akurat nagrywam odcinek, e, także możesz się przywitać z YouTube'em.
Cześć, cześć wszystkim, cześć.
E, I słuchaj, myk jest taki, że e, dostałem zagadkę od Hubcia. I Hubcio wysłał mnie gdzieś w tą okolicę, zostawił mi tabliczkę z napisem, e, że dalsza jakby część zagadki jest w ruinach i te ruiny podobno są gdzieś niedaleko domku twojego i Słowika, podobno...
To ja wiem, gdzie iść. To ja wiem, gdzie iść. Ja to widziałem, o- ja, ja, ja to dzisiaj widziałem.
O właśnie. Okej, tak na prawo, wiem, że mówił o jakimś tunelu na prawo i nie do końca wiem, o co chodziło.
Ja, ja, tak, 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 tak. Ja ci pokażę, gdzie on jest. On jest tu koło mnie.
Wie...
Ja sobie buduję domek. Dzisiaj właśnie tak zacząłem. Trochę duży, ale według mnie jest okej.
Aha. A to jest cały teren domku?
Nie, to jeszcze, be- to ja to jeszcze będę powiększał, bo to jakby to są tylko fundamenty.
Okej. Grubo, grubo.
Okej, chodź. Y, Ty, ty, ty tego nie widziałeś, bo ja tu sobie drzewa pozasadzałem, żeby potem je ściąć, bo potrzebuję teraz trochę drewna i to jest tutaj.
Aha, okej. A. Dobra.
No. To jest dokładnie od, w tym miejscu, te tabliczki chyba.
Okej, no bo wiesz, akurat latałem tu jak debil z piętnaście minut i tak mówię, a spytam. Zmęczyłeś się? To nie koniec przygody. Zabiję cię, chłopcio. Albo bana przynajmniej dostaniesz za tą, tę męczarnię. Dobra, Posejdon, to nie wiem, ty chcesz latać ze mną dalej, czy...
Mogę pochodzić i tak właśnie nie mam co robić.
E, teraz udaj się na miejsce, gdzie odbędzie się piątkowy event. To jest akurat dość proste zadanie.
Formuła jeden.
Tak, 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 tak. E, akurat nawet widzowie obejrzą to... Gdzie ja to mam? Ja sobie to tylko podświetlę na waypoincie, będzie łatwiej. E, bo mam... Okej, podświetl.
Gdzie to jest? A, w tamtym. Eee, akurat widzowie obejrzą to w czwartek. Tak? Czekaj, bo dzisiaj jest środa, tak?
Spoko.
Dobrze kojarzę?
Y, tak, tak, tak.
No.
Teraz już jest chyba środa.
Tak, bo tak... Bo... Nawet... Nie, czekaj. No, dobra, nieważne. W każdym razie obejrzą to jeszcze przed eventem.
Aha. Tego, ej, w ogóle wi- widziałeś, co ci zrobił aligator, nie?
Eee, no tak, tak, tak. Aligator też ma...
Mi tak samo. Mi tak samo.
E, ale Słowikowi też.
Wiem, ale wiesz, ale tak się ucieszyłem, wreszcie ktoś mi zrobił pranka. Siedzę na że już ponad dwa tygodnie, a jeszcze, a to był dopiero pierwszy prank i tak się cieszyłem, że w końcu mi pranka zrobił.
Znaczy, wiesz co jest najlepsze? Ja tak sobie w... siedziałem ostatnio na Discordzie. Zresztą, moi drodzy, zapraszam was na niego. Link oczywiście w opisie. I tak sobie myślę, e, kurczę, fajnie by było e, może poprosić nawet kogoś, żeby zrobili mi pranka jakiegoś czy cokolwiek. I żebym nagrał sobie później z tego materiał, jakąś reakcję, coś tam, coś tam, tak? Najpierw dostałem wiadomość od... Czekaj, czy ja dobrze idę? Jest to podświetlenie całe.
Cześć, kogo to jest? Tu nie byłem.
A, tu był ten. Tu było całe to bractwo. A, czekaj sobie mapki. A nie, no dobrze. Ehm... No i mówię, pierw dostałem wiadomość od Mystka, że słuchaj, nie wchodź przez jakiś czas na serwer, bo chcę ci zrobić um, zagadkę, coś tam, coś tam. A że akurat tak miałem bardzo dużo roboty, to nie wchodziłem. Masz kość?
Mhm. Kurde, nie mam, też to chciałem pieska właśnie ostatnio znaleźć, a,
Ja chciałem dać tego pieska pani Slime, by się ucieszyła.
a ja właśnie, ja wszystkie właśnie zużyłem kości na mączkę kostną. Wszystkie przerobiłem.
No dobra. Ej, zabiłeś mojego psa.
A to ja... Aha, bo ty w niego ma machałeś mieczem, ja myślałem, że ty chcesz go zabić. Bo ty w niego mieczykiem machałeś, sorry. Nie, czy ty wpisujesz ten ban? Ja wiem, że ty to wpisujesz. Słyszę klawiaturę. <laughs> Wiedziałem. Nawet nie zobaczyłem. No czemu na godzinę?
<laughs> Bo tak, bo jesteś dzbanem.
Ale to ty, ty, ale to, ale, ale ty w niego mieczykiem machałeś, okej?
Bo mu pokazywałem, że go obronię.
Okay? No ta, ta, ta. No.
Dobra. Masz szczęście, że mam dobry humor.
Ty byś się potknął o własne nogi, byś się na niego wywrócił, byś go, i byś go zabił.
Więc prędzej zginął, okej?
Ty masz mnie za łamagę jakąś, to ja Majni się nazywam?
Okay? Bardziej bym łamagą nazywał e, Słowika, ale no. Słowik, jak to oglądasz?
Czekaj. O.
To gdzie ty jesteś?
Jestem już, za chwilę i tak będę wracał.
Okej, to ja tu czekam.
Udaj się do swojego miejsca sklepowego, aby zbliżyć się trochę kolegom. Dobra, czyli lecę do galerii.
O,
Dobra, moi drodzy, jesteśmy już w galerii. Jakby co, widzicie, że dalej się szwenda za mną Posejdon.
jak tak jakoś, nie mam co robić.
No tak to jest, jak się po nocach, pierwsza w nocy, a ten gra.
No bo ja czekam na skrzynkę darmową na Keydropie, okej?
Dobra, dobra, czekajcie. Tu jest... A, tu jest. To już ostatnia podpowiedź do końca przygody. Udaj się na kordy i otwórz beczkę. cztery, siedemdziesiąt dwa, sto osiemdziesiąt dwa. Ej, najlepiej jest to, że aż mnie kusi, żeby nacisnąć po prostu T P i te kordy przepisać.
To jest mega blisko. Strasznie blisko.
E, ja sobie tylko je ten.
cztery na minus sto osiem, to jest mega blisko, to jest gdzieś tu obok centralnie.
No pewnie tak. E, cztery minus sto osiemdziesiąt dwa. Dobra. I gdzie to jest? Podświetl. A, już widzę gdzie. Okej.
Przed galerią.
Dobra, dobra, ale już nie, nie spoileruj.
Ja, jest, ja nawet nie wiem, gdzie to jest. Czy wiem na, jak, na jakich korach, ale nie wiem, co to jest, jakby ja tu.
Ej, czy on to ukrył u mnie w domu? Serio? Pokazuje, jakby u mnie w domu było.
Niby. Ja, czekaj, czy ja dzisiaj, nie, ja dzisiaj ucień. Yy, nie, nie było.
Tak, ja teraz mam tutaj parkour, wiesz? Tak, to pokazuje jak u mnie w domku.
Zauważyłem.
Ewidentnie.
A to nie. A nie, to jest, to jest Tiger Helikopter.
Okej. Książka z piórem. Dobra, mamy jego, mamy już to. Co jest w książce?
Aha.
To już koniec przygody. Oto mój bon e, warty miliony. Wykorzystaj go szybko, bo czas goni. Wart miliony, nie miałem innego rymu. <laughs> E, ja powiedzmy, że ja będę rozumiał wprost. Ja rozumiem, że ten do-, bon jest wart po prostu milion, także zobaczmy, co mogę za milion u niego kupić. Ej, wykup-, wy-, wykupię go w całości, co? Co ty na to?
Spoko, a tak w sumie to on, to on jest na ile? Tak wiesz, tak ogólnie? On jest na milion czy na ile on jest?
E, napisał tylko wart miliony, bo pokażę ci, gdzie ty jesteś.
Jestem...
No chodź tu, chodź.
Wkopałem się?
A, bo ty się tam przekopywałeś już.
Tak. Nie, ja już tylko się wkopałem w te, te twoje drzwi tak na samym dole. A ja się już wróciłem.
No to możesz mieć problem, bo on się tutaj dość... Aha, dobra, tu. Chodź już, chodź.
O, już cię widzę, już cię widzę. Przez ten bedrock to ja nie widzę ników.
No i dobrze. Tylko że tu nie masz wyjścia de facto. Najlepsze jest to, że on miał swego czasu sklep.
Już jest.
Nie wiem, czy on jeszcze go ma, czy, czy, już, czy już go zamknął.
Chłopcio ma, chłopcio ma, tylko tam już...
Zaraz zobaczymy.
Ja już jestem w galerii.
Nie, ja poszedłem do jego firmy, bo on firmę przecież otworzył, chłopie.
A, przecież chłopcio ma firmę bez tu. Taki wielki, taki kloc, taki pomarańczowy.
Nie, no całkiem ładne. Co prawda jest tu parę takich szczegółów, które mi się średnio podobają, ale...
Znaczy, to jest proste, ale ładne.
Znaczy, napis biuro jest taki brzydki.
Nie, mi się podoba ten napis Mobi na przykład, jest spoko.
Okej. Ale nie, tu w środku. Ten.
A bo to banerami, to banery
Ale w sensie ja bym wybrał inną kolorystykę, bo jak po-, pomarańczowym na pomarańczowym tle to tak, to tak średnio.
to się zlewa.
Dobra, ale on tu nic nie ma. Jak ja mam to wy-, Dobra, moi drodzy, gdzieś tu on miał...
Ej, czekaj.
O, jest sklep chłopcia. Terakotę ma tylko. Dobra, wykupuję go w całości. Aha. Nie ma.
Tu, tu jest wszędzie shop, a tu jest chyba wszędzie shop. A nie jest, jest ta white terracotta.
Dobra. Jest jeszcze miejsce? Jest. Tego nie ma.
Nic. To już chyba tu nic nie ma. Ja, ja mu to włożę, bo mi nie jest.
Tu jest dwadzieścia. Czekaj, czekaj. dwadzieścia. Eee, trzydzieści. Ja tu wziąłem cztery, czyli e, sześćdziesiąt. Okej. Okay. sześćdziesiąt. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Czyli sto sześćdziesiąt plus mm, plus e, czekaj, sto sześćdziesiąt plus sześćdziesiąt to jest dwieście dwadzieścia, czyli muszę wziąć withdraw.
Dobra, niech będzie. Dobrze, moi drodzy, jeżeli chcecie mi robić jakieś zagadki, jakieś pranki, to ja bardzo chętnie, chętnie oczywiście zrobię z tego odcinki. A wam oczywiście te odcinki pokażę, że jeżeli będą one się wam podobały i zostawicie łapy w górę, żebym wiedział właśnie, że, że to wam się podoba. Póki co, nie wiem co ten Poseidon. Aha, Poseidon strzela suba, wy też możecie strzelić suba na kanale. Dzięki za dziś, trzymajcie się, cześć!
Cześć.